Siemaneczko kochani, z tej strony KiciaRaffaello i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. I dzisiaj gramy pierwszy raz w Simsy, tak, w Simsy. Kupiłam sobie, bo z M S P już nie mam totalnie co nagrywać, nie mam pomysłu już totalnie na odcinki. Gdybyście mieli jakieś pomysły, to możecie napisać w komentarzu. A teraz no przechodzimy do tworzenia naszej postaci. Cześć, chcesz stworzyć dla mnie historię? Zaczynajmy od y, zabawnego tekstu. Po jego zakończeniu możesz dostosować mój wygląd. Dobra, to ja to na szybko zrobię i wam potem wszystko pokażę. Dobrze, także tak to wygląda i musimy na pewno wygląd zmienić, żeby był w miarę podobny do mnie, bo to... No to to nie. Tak, i ten głos sobie już ustawiłam, wy nie, niestety go nie będziecie słyszeć, ale ja owszem. <laughs> Uwierzcie mi, to jest wkurzające, więc... Ja bardzo lubię takie kurtki i zazwyczaj to yy, białe. Chociaż ostatnio mi się bardzo spodobały czarne kurtki, ale tu to nie wygląda aż tak dobrze. Yy, chyba że wybiorę coś innego, jak jeszcze na przykład jest coś takiego. Pamiętajcie, że to jest na ciepłe dni. Będziemy, yy, więc jak na razie <clears throat> zrobimy w miarę początkowe, a potem najwyżej to zmienimy. O tak, na pewno bym tak się ubrała na y, ten, <laughs> na, na białą na, bie, na białą pogodę, no co ja mówię, y, na ciepłą pogodę. Okej, jeszcze do tego coś takiego. Dajmy też biały. Nie, to nie wygląda teraz aż tak interesująco. Ym, <clears throat> hmm. No, myślę, że takie spodnie długie by były nawet w porządku, chyba że spódniczki jakieś ładne w miarę będą.
Dobrze, taka, także sprawa jest taka, że już nasza simka jest gotowa. Tak właściwie wszyst-, na wszystkie okazje jej, y, ciuchy zrobiłam. Więc teraz czas zrobić sobie zwierzaka, bo tak, mam, mogę tutaj mieć zwierzaka. No i właśnie, chcę mieć y, kota. Kota, y, żeby było y, ten i nazwiemy go Liroy. Wiem, że takie dziwne imię, ale tak go właśnie nazwiemy. Y, więc y, będzie trzeba go jakoś ładnie zrobić. Chciałam, żeby on był właśnie taki, w takich właśnie kolorach. O. Słodki, tylko że nie wiem, czy ciapki, czy lepiej, żeby cały rudy był. Hmm, chyba całego rudego zrobię. Y, ale no, <laughs> to, to y, jak już skończę, to was poinformuję, ale y, to będzie y, Liroy. Taki fajny słodziak. Y, o, jaki słodziak? Dobra. Dobrze, także to jest Liroy Raffaello, tak mu na nazwisko dałam, bo ja jestem Kicia Raffaello tutaj. No to właśnie, yy, przywitajcie się z Leroykiem, który jest, który jest takim łowcą domowym. Będzie polował na myszy, jak jakieś znajdzie, chociaż ja bym była yy, przeciw, bo lubię zwierzaki. No, yy, będzie yy, łowcą, jest, yy, jest rozrywkowy i y, kudłaty, więc będzie pewnie y, <laughs> dużo sierści wszędzie zostawiał niestety, ale no cóż, no to widać po nim przecież. Taki gruby kocur. Dobrze. Jeszcze sobie dam y, na y, ten, <clears throat> na imię Kicia, nazwisko Raffaello. Voila, ole. Dobra. Ja mam takie cechy. Y, przyjaciółka zwierząt. Y, <laughs> y, czu-, czułość do zwierząt, y, miłość do psów, to prawda, ja, ja bardzo kocham psy. Y, <clears throat> wesoła i y, miłośniczka kotów. Ja w ogóle kocham wszystkie zwierzaki, jakie tylko mogą być, nawet myszy i szczury. <laughs> Mm, więc no. To jest, to jest Liroy, a to jestem ja. Dobra. To już zaczynamy grę i przy okazji patrzcie na coś słodkiego.
No, to jest kod błagający o subskrypcję i łapkę w górę, więc zróbcie to. Ym, dobra. Skoro mam już wszystko zrobione, no to tak, Lirojek jest gotowy, więc no. <clears throat> Dobra, yy, także stworzymy sobie jakiś na razie malutki domek, ale żeby tam było miejsce dla oczywiście naszego kochanego Liroja. Yy, I chyba wezmę miasto, ale nie wiem, czy przypadkiem nie wsie, wieś. Ym, o to jest trudne pytanie. Ym, no, wieś wezmę. Dobra. I otóż stworzymy sobie domek. No, można tu. Y, tutaj albo tutaj. Y, koniec ogonu. <laughs> Dobra, ja bym chętnie sobie y, wzięła, tylko że tu jest akurat drożej. Nie wiem, czy przypadkiem... E, dobra, weźmy ten. Będzie idealny. Dobra. Halo. Tak. No i proszę bardzo, Lirojek będzie sobie jak na razie chodził. Gdzieś y, będzie polował na myszy. No. Gdybyście y, mieli jakiś pomysł na nazwę dla y, zwierząt, to bardzo bym chętnie przyjęła. I przy okazji y, taka krótka informacja dla Was. A Lirojek, y, no to jest taka, bo y, miał być odcinek zrobienia looków widzom i zgłaszali się do tego widzowie y, i niestety y, nagrywanie odcinka nie wypaliło. Niestety. Y, coś mi y, tutaj wlazło do pokoju, coś za oknem się działo i tak dalej, więc nie, no nie, nieprzyjemnie wyszły nagrywki i nie mogę tego wyciąć. Ale bardzo ze szczególnym y, tym chcę pozdrowić Mango Aesthetic Girl jeden. Y, <clears throat> jeszcze ze szczególnym takim uszanowaniem dla Was Jel, Jelonka jeden dwa sześć jeden, y, który też wystąpił właśnie w tym odcinku, który nie wypalił. I Pinkie Pie dwadzieścia cztery. Jeszcze jest jedna osoba i to jest Dragon Girl pięć sześć siedem. Także pozdrawiam Was i przepraszam, że ten odcinek nie wyszedł. Dobrze, a my przechodzimy do budowania naszego domu. E, także tak, Leroy. O, o, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie, o nie, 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 nie. Co to, co, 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 co? Masz nie ruszać Leroya.
To jest przybłęda. To może uda nam się z nim y, oswoić jakoś. Dobra. <clears throat> To, to i ten... To jest księżnicz... Księżna, dokładnie. To ja będę na nią mówić księżniczka. Dobra, no to postaramy się nią, y, nią jakby zainteresować. A ty, Liroy, co takiego szukasz? Widzicie, to, to jest, to jest normalnie dusza łowcy. On już coś znalazł. Okej, dobra. On wróci do domu na spokojnie, więc możemy y, zacząć. Ja się tutaj bawię z takim fajnym piesiem. No to super. Dobra. Budujemy dom. Yy, b, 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 p, yy, nie to. To. Dobra. I zaczniemy budować nasz dom. Jakie to słodkie. Dobra. <clears throat> Bardzo bym chciała, żeby ten domek był nie jakiś ogromny na początek, tylko w miarę jakiś taki malutki. Yy, I oczywiście yy, ceglany. Dobra, myślę, że... Nie, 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 o. Dotąd. Tutaj będzie dotąd. A tutaj będzie też dotąd. I doprowadzamy do tego miejsca. Ok, i mamy pier- pierwszy ten. I tutaj będzie, y, myślę, że tu będzie y, łóżko i kuchnię malutką jakąś zrobimy. Jeszcze łazienkę przede wszystkim. Dobra, gdzie jest Liroy? Liroy poszedł gdzieś tu na polowanie. Więc nie wiem, chyba wróci raczej do, do mnie. Okej, dobra. To zaprośmy ją do środka domu. Okej, dobra. To zaprośmy. O, ale wygląda to według mnie ślicznie. W sam raz, normalnie. Zróbmy, żeby zrobiła jakieś jedzenie. Gotuj. I co by mogła zrobić? Yy, no w sumie bez mięsa, rzecz jasna. Mm, więc sałatka ogrodowa jakaś tam. Porcja dla jednej osoby. Dla jednej osoby. O, dobra. Idzie nasza.
Ten. Dobra. I musimy jej załatwić pracę. Praca musi być taka w moim stylu bardzo. Podejmij karierę, no halo, dobra, no to ona y, został ugryziony przez wiewiórkę. Takie ugryzienia mogą wywoływać chorobę, chorobę, y, obserwować swego... O nie! Liroy został ugryziony przez wiewiórkę. Jeju! Liroy, no to wraca do domu, wracaj do domu. No gdzie on jest? No i co ja teraz zrobię? Gdzie jest Liroy? A co ty robisz? Co ty trzymasz? Jakiś prezencik? Ej, chcę zobaczyć. A co ty robisz w naszym tym? Wykwintne ciasto owocowe. Jakoś normalne, dobra. Dobra, okej. Y, ale musimy poszukać Liroya, bo on został ugryziony przez tą wiewiórkę całą. Liroy. Gdzie on jest? Nie no, on sobie gdzieś pobiegł. Nie wiem, czy on będzie wracał na noc, czy ten. Komitet powitalny normalnie. Najpierw smak pochwal, podnieś, podnieś. Dobra. Niech podniesie naszego Liroya, bo on jest biedny, ugryziony przez... Dobra. No weź go. Okej. I musi zostawić Liroya tutaj. Postać Liroy. Tak. Jeju, ona, ona tam za bardzo się przymila do tego, gdzie on zniknął. Aha, dobra. Okej, Liroy sobie, dobra. No, dobra. Y, pogłaszcz, no pogłaszcz. Dobra, dostał jeść. Y, ustaw co, co, co godzinę. Tak, co godzinę niech będzie napełniane.
Dobra. Póki ona się przymila do Liroja, to tutaj zobaczmy. Okej, dobra, Liroy się zaprzyjaźnił ze swoim nowym drapakiem. Ty pamiętaj, że to jest jego ulubione miejsce. Nie wiem, czy on będzie na górze. Czy on przypadkiem nie chce na górze. Tam. Baw się wskaźnikiem laserowym. Nie. E, wyszczotkuj. Dobra. Także tak, Liroy zostanie wyszczotkowany. Okej, także skoro y, Liroyowi się już spodobało, to teraz czego mu potrzeba? Ym, czy potrzeba mu czegoś? Ym, nie wiem. Y, podnieś, pogłaszcz, przytul, rzecz zwierzaka na Instagram. No w sumie tak też można. Y, nie wiem, czy to, to coś daje. Nie wiem, czy daje to na przykład mm, pieniądze czy coś. Ale no, zróbmy. Liroy y, jest dorosły. Czemu jest tu ustawione, że on, że on jest y, dziewczyną? Przecież to jest chłopak. Dobra, nieważne. Y, pamiętajcie, że Liroy to jest chłopak, więc nazywajcie go tak. Y, dobra. No, my chyba już odcinek będziemy kończyć, bo już trwa bardzo długo. Ale no, miejmy nadzieję, że jeszcze nagramy z tej serii odcinek. Także tak, oczywiście coś zmienię, póki y, nie będę nagrywać. Także trzymajcie się i pa pa!